Jeśli można, to poproszę. Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Chciałem poinformować, że w ubiegłym tygodniu powstała podkomisja w Komisji Unii Europejskiej. Podkomisja ta będzie się zajmowała umową, która jest obecnie negocjowana, tak zwanym T T I P, pomiędzy Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi. Ja mam zaszczyt pełnić funkcję wiceprzewodniczącego tej komisji i ona w tej kadencji rozpoczyna dopiero swoje prace. Natomiast dzisiaj ta konferencja jest po to, że chciałem zaprosić wszystkie środowiska i to niezależnie od afiliacji politycznych, od prawa do lewa, a zwłaszcza te środowiska, które są krytycznie nastawione do tego traktatu, do tej umowy, która jest negocjowana w sposób dający wiele do myślenia, to znaczy większość z negocjacji, które do tej pory się odbywają, ma charakter tajny.
Te negocjacje odbywają się na szczeblu pomiędzy głównie Komisją Europejską, władzami Unii Europejskiej, a z władzami Stanów Zjednoczonych. To wszystko sprawia, że, że charakter tego traktatu, że jego przyszłość, że jego cele pozostają mocno niejasne dla opinii publicznej i budzą wiele niepokojów oraz zastrzeżeń. Z tego też powodu chcę być głosem w tej komisji tych, którzy krytycznie odnoszą się do negocjowanego traktatu T T I P i chciałbym w tym miejscu zaznaczyć, że będziemy prowadzić pracę jako Ruch Narodowy, również akcje uświadamiające na rzecz tego, czym, czym to grozi, a grozi to niestety dominacją wielkich koncernów, które mogą uzyskać uprawnienia dające im uprzywilejowaną pozycję w stosunku do państw narodowych. To zaproszenie od lewa do prawa nie jest zaproszeniem takim wyłącznie na zasadzie gestu politycznego. Chciałem zaprosić do kontaktu bezpośredniego na swoją skrzynkę mailową poselską robert kropka winnicki małpa sejm kropka p l, do bezpośredniego kontaktu w biurach poselskich wszystkich tych, którzy są kwestią traktatu zainteresowani. W dniu dzisiejszym powołałem taką specjalną grupę roboczą, która będzie się zajmowała tą sprawą. Na jej czele stanie członek Rady Politycznej Ruchu Narodowego, kolega Oskar Kochman. Również dzisiaj składam w tej sprawie interpelację do ministra spraw zagranicznych, pytając, prosząc pana ministra o to, żeby wyjaśnił, co w tej chwili wiadomo na temat prowadzonych rozmów i negocjacji, w jakim trybie one się odbywają, kto je prowadzi, kto za co odpowiada. Dziękuję. Jeśli są jakieś pytania ze strony państwa, to bardzo proszę. Jeśli nie, to dziękuję.
Czy można na troszeczkę inny temat?
Bardzo proszę.
Dotyczący działalności politycznej. Chodzi mi o zbieranie podpisów pod wnioskiem o referendum w sprawie uchodźców. Jak to idzie? Jesteście zaangażowani? Jak mocno? Czy pana zdaniem referendum się odbędzie? PiS obiecywał w trakcie kampanii wyborczej, że jak będą złożone wnioski, to te wnioski będą rozpatrywane. Ale pana zdaniem będą, czy, czy tylko były to słowa?
Tempo zbiórki jest bardzo dobre. Paweł Kukiz mówił w ostatnich dniach o tym, że jest pozbierane sto tysięcy. Ja mogę mówić na podstawie tego, co się dzieje na Dolnym Śląsku. Na Dolnym Śląsku myśmy nie weryfikowali jeszcze podpisów przychodzących, bo to dopiero, dopiero jakieś szacunki mamy, ale myślę, że na Dolnym Śląsku spokojnie sami zbierzemy powyżej pięćdziesięciu tysięcy podpisów. Ludzie się garną do tej akcji. Nawet zwolennicy innych partii politycznych, innych ugrupowań przychodzą i mówią, ja głosowałem na tego albo głosowałem na tamtego, nie głosowałem na was, ale popieram kwestię referendum, trzeba się sprzeciwić przyjmowaniu do Polski imigrantów.
Uważam, że referendum się odbędzie, bo jeśli by się referendum miało nie odbyć, to by znaczyło, że Prawo i Sprawiedliwość drastycznie złamało swoją obietnicę wyborczą. To znaczy, że postulaty, wnioski poparte przez dużą liczbę obywateli są wyrzucane do kosza. A moim zdaniem to będzie szło w setkach tysięcy, jeśli nie w milion podpisów ta akcja. Będzie to potężne, będzie to potężny głos ze strony obywateli. Jeśli by Prawo i Sprawiedliwość ten głos zlekceważyło, no to by była ogromna awantura polityczna.
Jeśli mogę jeszcze jedno, w Berlinie pojawiły się informacje, że w Berlinie władze wynajmują hotele, żeby tam kwaterować uchodźców i to ponoć nie najgorsze. Pana zdaniem, jak to może wpłynąć na postrzeganie problemu w Niemczech?
Znaczy, stopień absurdu, który dotknął elity europejskie, a zwłaszcza elity niemieckie, jeśli chodzi o, o przyjmowanie z otwartymi rękami tej fali najazdu, z jaką mamy do czynienia na Europę, jest już oszałamiający. No, no co jeszcze? Co jeszcze po tym Herzlich Willkommen Angeli Merkel, po tym otwarciu się na milion najeźdźców w ubiegłym roku można zrobić? No, no można dać im hotele, można dać się zgwałcić, można dać się zamordować. Tylko że tak giną narody i cywilizacje i właśnie to robi Europa Zachodnia dzisiaj, czyli popełnia rytualne samobójstwo. No to jest skandal, to jest absolutnie niewyobrażalne. Mam nadzieję, że w Niemczech dojdzie wreszcie do, do zmiany. My już w sobotę jako Ruch Narodowy organizujemy w Polsce manifestację antymigrancką. Na jej temat jutro będę również miał konferencję prasową w tym miejscu. W sobotę to organizujemy, a ta sobota jest w łączności z kilkudziesięcioma, jeśli nie kilkuset miastami w Europie. A jednym z głównych takich punktów jest między innymi Drezno. Mamy zaproszenie również do, do Drezna, do, do, będziemy się łączyć z Dreznem, z Bratysławą, z Pragą. Powstaje taki projekt, który się nazywa Twierdza Europa. I o ile ta Twierdza Europa teraz ma jeszcze, ma jeszcze szansę bytu i, i możemy się obronić w Europie Środkowej, to ja się bardzo boję o to, co dzieje się na przykład w tej sprawie w Niemczech, we Francji, w innych krajach. Trzy dni przed zamachami w Paryżu mówiłem o tym, że państwa Europy Zachodniej będą spływać krwią wojen etnicznych, religijnych, rasowych i do tego doprowadził multikulturalizm. To było trzy dni przed zamachami w Paryżu. Niektórzy mówili, o, za mocno się wyraża, za mocno, za mocno się wypowiada. No to dzisiaj Państwu mówię, że za piętnaście lat będziemy mieli, przyjmowali w Polsce uchodźców, tylko to będą uchodźcy rdzenni Niemcy, Francuzi, Anglicy, którzy będą uciekali przed skalą rzezi, jakie będzie, będą w tych państwach. Mówimy i wołamy, będziemy wołać, wołamy dzisiaj, wołamy, będziemy wołać jutro, będziemy wołać w sobotę na ulicach Warszawy. Europo, opamiętaj się, opamiętajcie się Niemcy.
Michał Fedusiak, Polskie Radio. Chciałbym, panie pośle, zapytać, czy narodowcy, stricte narodowcy mają jakieś propozycje, jeśli chodzi o pytania dodatkowe do referendum, no bo wiadomo, to główne, wy jako Ruch Narodowy popieracie. Paweł Kukiz niejednokrotnie podkreślał, że wówczas w ten dzień referendalny, jeśli do niego dojdzie, chciałby zapytać też o kilka innych kwestii. Mówi się między innymi o obronie polskiej ziemi, lasach, także tej kwestii związanej z Trybunałem. Czy narodowcy stricte też będą mieli jakieś propozycje?
Dla nas bardzo istotna jest kwestia polskiej własności ziemi, lasów państwowych, tak jak pan redaktor wspomniał. I o to na pewno będziemy chcieli spytać Polaków, czy, czy są za tym, żeby w myśl tak naprawdę obecnie obowiązujących przepisów można było polską ziemię wyprzedawać. Mam nadzieję, że opór społeczny będzie równie duży jak w przypadku kwestii imigranckiej. Istotna jest również rzecz dotycząca polskiej własności w handlu i w mediach, to znaczy tutaj również i w bankowości. Te kwestie własnościowe, właścicielskie, kwestie prywatyzacji, myślę, że chociażby kwestię tak absurdalną, z jaką mieliśmy do czynienia w Polsce, czyli prywatyzację w ręce, w ręce obcych spółek państwowych. Tak? Na przykład mieliśmy do czynienia z taką prywatyzacją, gdzie Telekomunikacja Polska została sprywatyzowana w ręce France Telecom, które jest państwową firmą francuską, czyli no to jest zupełnie jakaś aberracja, tak, dotycząca prywatyzacji. Nad tymi kwestiami będziemy się zastanawiali i również uważam, że tych pytań referendalnych może, a nawet powinno być, powinno być więcej, bo Polacy w bardzo istotnych kwestiach powinni się wypowiadać, zwłaszcza że mnóstwo z tych rzeczy jest robionych w moim przekonaniu wbrew opinii większości Polaków. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję serdecznie. Do widzenia.